Cześć, siemano, witam cię serdecznie, ja jestem PatAndSon i zapraszam. Weekend na farmie zaczynamy. Zaczynamy dzisiaj koło dystrybutora i tankujemy paliwko do Masejka. Ponieważ w Masejku troszkę jest pół zbiornika. Tak też robię w życiu realnym, że pół zbiornika w moim samochodzie jest od razu tankowane, żeby potem w razie nagłego wyjazdu nie zabrakło mi paliwa, a i tankowanie samo w sobie jest też tańsze, bo pół zbiornika w moim przypadku jest to około 100 zł, co nie boli aż tak jak pełen zbiornik. W dzisiejszym odcineczku siewy, ruszamy z siewami, z tym, że narobiłem sobie roboty, rzodkiew oleista. Gdzieś chyba pamiętam z Farminga 17, bądź albo no chyba, że na maszynach oryginalnych to działa. No. Że Vanderstadt przerabiał to i dawał od razu dwie dawki nawozu. Tu niestety nie. Zatrudniamy pracownika, ponieważ nie jest to etap kultywacji. Uprawa ziemi była już w poprzednim odcineczku, na który serdecznie Ciebie zapraszam. Do tego nie zapomnij, kliknij budującego suba, który rozwija mój kanał, motywującą łapeczkę, która zachęca do nagrywania, nie mniej ważny dzwoneczek, który da Tobie znać o nowym odcinku. Pamiętaj też podać dalej, udostępnij film znajomym, pokaż, że istnieje ktoś taki jak PatAndSon. A teraz siadamy do fędzika, odpalamy i ruszamy, nie ma to tamto, pola, siewy, prace polowe, tu nie ma czasu na wielkie gadanie. Mam już tutaj siewnik przygotowany, sadzarkę wręcz, jak to farming nazwał. Przygotowana miały być siewy na dwa, ale po testach, po krótkich testach, zauważyłem, że przejechałem tu Vanderstadtem po tej rzodkwi i niestety, ale nie dało mi to podwójnej dawki nawożenia. W tym momencie teraz, jeżeli idzie kultywator, można zauważyć, proszę bardzo, robi się już nawożenie na niebiesko, a my tutaj nie będziemy marnować też swojego cennego czasu. Inwestycja w sprzęt, no może być, bo to... Nie, to jest 4-metrowy, dobrze. Czyli to.
Troszkę przesunięcie. Väderstad, samym Väderstadem, jak przejechałem po tej rzodkwi, niestety była tylko jedna dawka nawozu, chociaż ze zbiornika Väderstadta nawóz też ubywał. Czyli tak jakby rzodkiew nam nic nie dawała. Co my siejemy? Nie, rzepak nie. Moment, moment. My tu siejemy owies. Owies. Włączamy, opuszczamy. Lecimy z tematem. Brona trochę lżejsza, idzie w trochę słabszym masejku. Tu fędzikiem lecimy z Väderstadtem. I teraz po przejechaniu pierwszego kawałka przejedźmy koło tego drzewa, się zmieścimy. Tu mamy pole bardzo blisko tego drzewa wycięte. I proszę bardzo, robi się ciemno niebieski pasek, czyli druga dawka nawozu. Super sprawa ta zabawa. Tutaj przed odcineczkiem przejechałem kółeczko, żeby nam się pracownik nie bugował, żeby nam tu ładnie dokańczał, pracował. Bo nie chciałbym tutaj jakichś przestojów wielkich. Nie chcę też wsiadać tutaj w talerzowanie, bo no jak mówię, na poprzednim odcineczku, na który serdecznie Cię zapraszam, były akcje uprawowe. I możemy tu sobie tak zawrócić, nawet co drugi. Jedyne co ta rzodkiew nam da, no to zobaczymy, porównamy. Oczywiście wszelkie porównania zapraszam na mojego bloga, który został stworzony specjalnie pod farminga. Są to moje, można powiedzieć, prywatne wszystkie notatki. Są tam odwzorowane, są dostępne dla Ciebie. Ile nawozów, ile nasion, co się opłaca, co się nie opłaca, co się jak kalkuluje. Znaczy wszystko się opłaca, bo ciężka praca zawsze się opłaca. I tam też będzie porównanie na koniec tego sezonu, ile nam da plonów, bo tutaj jedziemy z owsem. W poprzednim sezonie mieliśmy uprawę owsa. Tu sobie zróbmy poprzeczniaczek. W poprzednim odcineczku w poprzednim sezonie mieliśmy uprawę owsa na nawozach sztucznych. A z tego co farming tutaj pisze, to takie naturalne, coś takiego, znaczy naturalne może nie tyle naturalne. No kolega, zawijaj. Co bardziej tutaj chodzi o rzodkiew oleista, standardowo nawozy dają 25% nawiezienia, rzodkiew oleista daje 30%. Czy ona da nam więcej plonów, się okaże. Jak już mówię, w poprzednim sezonie owies i na drugim naszym polu, polu numer 182, gdzie w poprzednim odcineczku robiliśmy orkę, Tam też jest rzodkiew i tam będzie bodajże jęczmień. Według mojego planu, mojego zmianowania, który jak najbardziej... Chociaż nie, może nie. Tego nie będę ci reklamował, bo tego... Co muszę? Jak muszę rozłożyć siewnik? Ach, kółko napędowe, dobra. Przypadkiem ustawiając chyba nawigację, złożyłem siewnik. Bo Alt X to jest ustaw nawigację. Jakby to powiedzieć, wyśrodkuj nawigację, a X złóż sprzęt, więc czasami się tak wkliknie, że się X łapie bez Alta. Sprzęt się składa. No i co? Co tutaj teraz tak? Od poprzedniego odcinka co się zmieniło? Stan mojego konta znowu jest większy. Oczywiście nie chciałem ponownie zaczynać odcinka od sprzedaży. Sprzedałem to poza odcinkiem, przed odcinkiem. Był to słonecznik. Sprzedałem go dzisiaj z samego rana. Słonecznik. Mieliśmy 11,5 tony słonecznika po 1427, co dało nam 16,5 tysiąca na nasze konto. No i przyszedł przelew dopłat bezpośrednich dofinansowania. Przelew w wysokości 5071 zł, euro. No, Unia się nie popisała, no tak, takie ustalenia tutaj sobie, takie ustawienia sobie tutaj ustaliłem sam ze sobą. Oczywiście jako początkujący na YouTubie, no nie miałem tego z kim ustalić, nie mogłem tego ustalić z tobą, bo nie byłeś moim subskrybentem, nie komentowałeś moich filmików. Myślę, następne serie jak najbardziej będziemy współpracować, będziemy się porozumiewać. 450 za hektar hektarów. To, co mówiłem na poprzednim odcineczku, nie przeliczeniowych, informacyjnych, tylko hektarów posiadanych mamy 11, czy niecałe 11. Niech ja tylko zerknę, niech tu moment sobie zawrócę. No. Puścimy tutaj kolegę.
Albo wiecie, tak ja zrobię, że go tutaj puszczę. Tylko spojrzę w moje notatki. Gdzie ja to miałem? Tak, 11,3 prawie. Zresztą no weźcie kalkulator sobie podzielcie, jak mówię, 5071 euro, złotych, euro, złotych, no, 5071 i 450 do każdego takiego hektara dało tą wspaniałą kwotę. Teraz, żeby dużo tu z siewami nie przynudzać, ja bym sobie pojechał. Co ten kolega mi tu robi? Zwolnij się. Weź ty się zwolnij, człowieczku. Tutaj mi nie dorobiłeś. Tu jeszcze poprzeczniaczek ci poprawimy. Oj, te franki, co tu chodzą, to jest katastrofa. Dobra, ciebie tutaj zostawimy. I ty i tak się będziesz tu przy tych drzewach za chwilę bugował. By to powiedzieć, muszę to zrobić sam.
Ja bardziej muszę tutaj w tę linię wycelować. Dobra. Pojedźmy sobie trochę tak ze środeczka, bo chciałbym przy tym płocie mu tutaj wyrysować. Czy ja dobrze tu wycelowałem? Chyba dobrze. No, całkiem nie najgorzej. Trochę tu może do prawej. Dobra, ty... O, właśnie. Ty sobie tu jedź. Nie krępuj się. Tam jakieś uwrocie masz, nawrocie. Jakiś poprzeczniak wyrobiony. A ja tu, żeby mojego widza nie zanudzić, pracą jedną im to samo nie jest to ni realne, ni rzeczywiste, ale prawdziwe i faktyczne to jest gra komputerowa. Gdybyśmy chcieli tutaj grać realnie, rzeczywiście tak, faktycznie, tak jak to powinno wszystko być i wyglądać, to uwierzcie mi, nikt chyba nie chciałby tego oglądać. Tu sobie zostawimy obciążnik na płycie. O panie! Uła. Czekaj, czekaj, czekaj. O. Dobra. Niestety ten zbiornik zasłania całą widoczność. Tutaj będziemy siać, co my tutaj będziemy siać? Tym razem idzie słonecznik. Słonecznik, słonecznik. Proszę bardzo, koło domu będzie słonecznik. Zrobimy sobie zaraz tutaj poprzeczniaczek najpierw. Ten się tu nakręci. Więcej chyba niż to wartne.
Nie! No wściekł się chyba, wsiewki mi tu będzie robił. O jany. Z pracownikami to tak muszę tu szybko poprzeczniak zrobić, co by już mi się tu nie wsiewał. Czekajcie, to. Włącz. Lecimy ze słoneczniczkiem. No, jak już będzie posiane, to on już wtedy tutaj tak się nie wsieje. No i dzięki rzodkwi mamy też dwa pola mniej już do nawożenia. Jakby to powiedzieć, między sezonem. Wolę kamerę z zewnątrz. No a poza tym, no tak jak mówię, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w kalkulacji, w przeliczeniach, ponieważ farming według informacji zawartej nawet tutaj pod Escape'em, zaraz może to pokażę. Tu pod Escape'em na końcu są informacje i jest tu gdzieś zbieranie ogólne nawozy. Oj, znosi mnie. O, nawozy się te nawozy zielonym stosuje w celu zwiększenia następujących plonów o 30%. Siewnik 6-metrowy mamy. Przesuwamy. Włączamy i lecimy. O, teraz już na nawigacji sobie pojedzie, a ja tu mogę rzodkiew oleista. O, zwiększanie plonów, proszę. Tutaj dwukrotne rozrzucenie nawozu plus 25% za każdym nawozem. A tam jest rzodkiew 30%. No i takie, Na dwoje babka wróżyła, chyba to jest tak bardziej stworzone pod może małe gospodarstwa, gdzie faktycznie mamy tylko siewnik i nie mamy jeszcze rozrzutników.
I wtedy tym podstawowym, najmniejszym siewnikiem faktycznie możemy sobie... O właśnie. Możemy sobie wtedy właśnie rozsiać taką rzodkiew, bo nie mamy rozrzutników nawozu, rozsiewaczy i tak dalej. Więc rozsiewamy sobie rzodkiew, tak, jako nasiona, bierze tego bardzo mało, potem to zaoramy pługiem i posiejemy, potem to skultywatorujemy oczywiście i posiejemy normalne zboże i wtedy da 30%, ale nie wiem, nie testowałem tego jeszcze nigdy. Nie, jeszcze nie, ponieważ zawsze na początku każdej mojej rozgrywki pierwszym moim zakupem był rozrzutnik nawozu, bo trzeba inwestować w rzeczy, które przynoszą nam realne dochody. Coś mi tutaj, przepraszam, coś mi tu mikrofon ucieka. Oj, nie. Co tu z tym mikrofonem dzisiaj? I takie siewy na dwa, co on tam... A on tam jeszcze jeden wąski pasek ma do przejechania. Mamy 20 minut odcineczka, więc myślę, że kolega jak tam skończy, dojedzie do końca, jak wyskoczy nam komunikat, to będziemy kończyć. Nie będę was tutaj zanudzał siewami wielkimi. No też jako początkujący tutaj, nie wiem, czy to youtuber to jest dobra nazwa, chyba nie dobra, bo youtuberem to ja nie jestem i pewnie nigdy nie będę. Po prostu jestem pasjonatem gier, chcącym podzielić się tą pasją, podzielić tą pasją z innymi. Więc no jako początkujący nie mam też waszych komentarzy, tak? W waszych komentarzach pytania, czekam na wasze komentarze, na wasze pytania, na wasze tematy, o czym tutaj możemy porozmawiać. No, mówić samemu do siebie jadąc ciągnikiem w kółko to samo, to tak no 2 na 10. Gdzieś słyszałem taki tekst. No, takie 3 po 3. Nie nadaje się to chyba do niczego. Też mam akurat tutaj drzewko. To nie, to pod drzewko to my sobie ogarniemy w drugą stronę właśnie. Skoro jest tu taki nieduży kawałek. Ulololololo.
No właśnie, włączam GPS-a, a on mi się składa. O. Masej też rewelacji nie robi przy tym siewniku prędkością. Ej, no właśnie. Opuściłem, a nie włączyłem, tak? Super. Skończył chyba tam pracę, nie? Nie zauważyłem, czy był komunikat. Słońce mi tam w narożnik świeci. Ale tak, maszyna stoi. Tu jeszcze kawałek. Dobra, maszyna tam stoi. Odcineczek troszkę krótszy niż moje poprzednie odcinki, na które serdecznie zapraszam. W tym momencie ja Tobie bardzo gorąco dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek, który już niebawem. Pamiętaj, jeżeli wytrzymałeś do teraz, suba, komentarz, podaj dalej. Trzymaj się. Na razie. Cześć!